Siema widzowie, teraz będzie krótki film z karmienia krów. Dobra, i krowy nie mają czego tutaj. Trawy. Eee, ja tylko tą belkę przerzucę. Idziemy po tego Władimirca i będziemy y, ten, będziemy wozić belki, palimy do góry. Jedziemy. Dobra, oj. Dobra, bierzemy tą jedną belkę. Odstawiamy tutaj. Wow. Dobra, jeszcze jedna. Ten filmik akurat będzie krótki, może dwie trzy minuty. No ale to jest tylko skarmienia krów. Yy, w razie czegoś jakbyście pytali, no to to jest mapa kolonia. Oj! Słuchajcie. Nie no. Będę musiał te belki poukładać. Dobra, bo ten, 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 ta, ta brona przeszkadza. Dobra, zapniemy ją tu na chwilę. Dobra, lecimy. Zapinamy ten obciążnik. Oj, muszę dobrze podjechać. Jest. Dobra, teraz bierzemy te belki i wyciągamy je i tu odkładamy. I w razie czegoś teraz mamy grudzień. Jest dwunasta jedenaście. Na koncie mam sto tysięcy, ale nie patrzcie na to konto. Ale i tak go chyba nie widać. No bo wywaliłem je na razie z ekranu. Oj, czekajcie. Dobra, tam dalej się rzuci. Będzie trzeba tą belkę z sianem wyciągnąć. Dobra, jakoś trzeba podjechać. Zmieszczę się? Tak. Powinienem się zmieścić. I się nie zmieściłem, jak zawsze. I czekajcie, i tak, i cyk, no i cyk, no i cyk, cyk.
Podjeżdżać jest ciężko, no ale wymanewrować to jest już dużo łatwiej. Yy, dobra, czekajcie, opuszczamy to. Dobra. Już. Karmienie za nami, odstawiamy Władimirca i zaraz kończymy ten odcinek. Zaraz wam pokażę jeszcze gospodarstwo, ale mam mały syf. To jest nowy serwer. Dobra, cyk. No. To jest mój Władimirec T dwadzieścia pięć. Bez maski, ze złomu. Tu mamy Bizona, nowy, odrestaurowany. Ursus dwanaście dwadzieścia dwa. Czekajcie, będzie, będę musiał zamknąć te, te, te drzwi. Śnieg pada. O, no. Drzwi zamknięte. Tu, jak mówiłem, mamy Władimirca. Tu mamy mojego Zetora, o, Majora. No taki fajny rozsiewacz do Zetora. Przyczepy Autosan D, D sześćdziesiąt trzy. Przyczepa jakaś tam, nie wiem jaka. Brony. Siewnik czterometrowy Amazon. Chyba Amazon. Tak, Amazon. No i Ursus dwanaście dwadzieścia cztery. No i to jest moje gospodarstwo. I mam na razie jak dwa pola. Takie, zasiałem niedawno pszenicę, liście shortsy z tego i tu jeszcze jedna pszenica jest. Yy, nie pamiętam, czy mówiłem, ale mapa kolonia. Czekajcie, zobaczę, czy dobrze zasiałem to. Na to nie patrzcie, no bo wcześniejszy ciągnik jak miałem, no to trochę nie poszło, no i włączyło mi się samo ugniatanie i ugniotło trochę pole, ale to szczegół. Niedługo będą żniwa. Yy, no to tak, karmienie krów już za nami. Mleka już mało jest. Ja zaraz wam powiem, ile te krowy mają. dwadzieścia dwa miesiące.
Yy, typ krowy holszyno-fryzyjski. Dobra, dobra, Amazon niech tu sobie stoi. Wreszcie czegoś, widzowie, Amazonowi się nic nie stanie. Ale i tak niedługo będę budował wiatę, no bo ten, on się nie mieści w tych drzwiach, no bo te drzwi są trzymetrowe, a on jest czterometrowy. Albo nie, nie będę budował wiaty, tylko się po prostu to zrobi. Teraz odstawię sobie Ursusa. Moja dwunastka piękna. To był mój pierwszy ciągnik na gospodarstwie. Był już raz miał remont silnika, bo go podtopiłem we wodzie, jakby to powiedzieć. Dobra, otwieramy środek, żeby był na środku oczywiście. Jako najstarszy i najlepszy sprzęt w gospodarstwie. No, stój tu. Tu co jeszcze możemy schować. Dobra, widzowie, poczekajcie, przepalamy bizona. Wiem, że grudzień jest. O! Czekajcie, bo coś nie chce załapać. O! Dobra, odpalił. No, wyjeżdżamy. Dobra, oj. Czekajcie. O, nie zahaczyłem. Na razie tu podjadę pod garaż. I się podjedzie tym, dom, tym Ursusem dwanaście dwadzieścia dwa. A tu mam jeszcze motor, czekajcie, podjadę na gospo. Tylko widzowie, trochę ciężko z tym motorem opanować się. Nie patrzcie na to, że jeżdżę po polach. Wow, wow. On się serio mega szybko rozpędza, ale jest wolny. Nie. Stój. Ale za to ma dobre hamulce bardzo. Dobra. Wykręcamy po, powoli tylko. Sorry za takie dźwięki motoru. No ale jakoś to tam jest. Dobra, stój. Nosimy mój motorek. Oczywiście przepalamy Ursusa. On nie był cztery miesiące palony, no. Od strzała pali. Oj. Czekajcie, bo coś jest nie tak. Dobrze chodzi wszystko? Nie, no dobrze jest. O, skrzynia.
Biegi ciężko coś wchodzą. Zaraz te przyczepy będę przestawiał, ale najpierw siewnik do wiaty się wstawię, później komba i to będzie wszystko na ten odcinek. Odcinek jest wyjątkowo krótki, myślę, że z dwie minuty będzie trwało, już dziewięć nagrałem. No, to chowamy. Polecam wam wchodzić na kanał Panda Panda. To jest mój najlepszy znajomy. On dopiero zaczyna nagrywać. Niestety ma tylko jednego subskrybenta, czyli mnie. A ma już dziesięć filmów prawie. dziewięć dokładnie. Właśnie nagrywa jeden. Dobra, Ursus, dobra. Nie, będzie trzeba te budynki zamknąć. Zima. Jeszcze zboże zmarznie. Władimirec tu niech stoi. Dobra, zamykamy. Krowy też. Krowom się nic nie stanie, jak trochę posiedzą sobie. Dobra, cofamy Ursusikiem. Niezawodnym. Oj! Dobra, czekajcie. O. Dobra, jest git. Zobaczymy, czy bizon odpali, nie wiem, po co go gasiłem. Ale zaraz jeszcze podjedziemy na stację benzynową. Oho, nie wiem, czy wykręcę. Oj, wyhaczyłem. Patrzcie, widzowie, na styk prawie. Dobra, muszę patrzeć, czy nie zahaczę o wiatę. No bo to będzie trochę dużo kosztować naprawa. No i cóż. Takie to... Oj, czekajcie. O. I cyk. Ale ten motor brzmi. Tylko szkoda, że do tyłu sto dwadzieścia, czy do przodu sto dwadzieścia, do tyłu tylko dwa na godzinę jedzie. Szkoda, że siedem by mógł jechać do tyłu. Teraz się długo wykręca nim. Oj! Widzowie, bym skończył na słupie i, i było po mnie, ale na szczęście dobry jestem w kierowaniu tym motorem.
Oj! Dobra, widzowie, nic się nie stało. Lekko kierownicą zahaczyłem. Dobra, idziemy dalej, po wiosce się przejechać. Dobra, czekajcie, jeszcze zatankować będę musiał. Mało paliwa jest. Muszę, ja będę musiał ostrożnie jeździć tym motorem. Przez to, że zima jest ślisko. Widzicie, właśnie takie sytuacje są, że jakbym nie wyhamował, to by było już po mnie. Choć czekajcie, muszę nawrócić, no bo nie w tę stronę pojechałem. W drugą stronę jest stacja. Dobra, jesteśmy już. Dobra, widzowie, widzimy się, jak zatankuję mój motor. Dobra, widzicie, widzowie, widzimy się po krótkim cięciu. No. Motor rusza. Tu nie patrzcie na to, no bo belek dokupiłem dużo. Tutaj gościu przywiózł, pełno rzeczy jest. Yy, tu z pięćdziesiąt, może ze sto belek jest na tym skupie, nie wiem dokładnie. Po osiem kupowałem, ale już trochę zabrałem stąd. Dwie przyczepy małe i wcześniej miałem taką większą, ale była za duża pod Władimirca. Musiałem sprzedać. Miałem jeszcze większą niż teraz, no, belek. Dobra, jedziemy w te. Patrz. Oj, co się stało? Dobra, musimy jakoś... Co się stało? O! Widzowie, widzicie, tak się wyjeżdża z takich krzaków. Ja jak będę miał to pole, to zetnę tego krzaka. Na razie jedziemy. Co tu jest? Wow! Ale bym wpadł do wody. Oj, nie. Dobra. Dobra, tu jest, widzę, że sklep chyba. Tylko nie wiem czego. By się później gruzem przyjechał podliftować tu. Dobra, oj. Dobra, jedziemy. Wow. Dobra, opór. Ej, co jest? Hamulce wziął. Ała, co się dzieje? Czemu? Co, co ten motor tu? Czy ja właśnie miałem wypadek? Dobra, zobaczymy, czy motor.
Nie, nie odpala. O! Dobra, lecimy na gospodarstwo. Szybko, bo jeszcze ktoś policję wezwie i będzie co z tego. Dobra, uj! Prawie bym wylądował na słupkach. Był kolejny wypadek, tym razem śmiertelny. Oj! Tu mieszka sąsiad mój. Oto my wjeżdżamy na gospo. Zamykamy bramę. Co się stało? Dobra, bramę lekko przyhaczyłem, ale to nic. Oj! Dobra, czekajcie, wjadę sobie do garażu i kończymy ten odcinek. Już szesnaście minut jest. I pamiętajcie, żeby zostawić sobie i lajka. Ja w tym czasie wyłączę światło, jak wy zostawiacie. Dobra, macie trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Dobra, mam nadzieję, że stawiliście subika i lajka. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.